Diuna Proroctwo jest obecnie na ustach wielu twórców. Wbrew logice podążania za trendem, dzisiaj przyjrzymy się bliżej jednej z najciekawszych scen z Dune część druga. Hej, ja nazywam się Jakub Lipowski i zapraszam na odcinek analizy sceny z wewnętrznego kręgu znanej lepiej jako przemowa Paula Atrydy. Znajomość filmu jest tu mile widziana. Dla przypomnienia, Paul wybiera się na zebranie Fremenów po wypiciu wody życia, dzięki której finalnie staje się Kwisatz Haderachem, co pozwala mu widzieć przyszłość. Jego celem jest zjednoczenie ludów w celu przejęcia władzy nad wszechświatem. Scena zaczyna się od ukazania dotarcia Paula i Jessiki na miejsce. Widzimy kadr na wnętrze, Zendaya jak zwykle z irytującym wrzodem na tyłku. <clears throat> Chani kłóci się ze Stilgarem, a potem uciszają Gurney. Do środka najpierw wchodzi Jessica, a później pojawia się Paul. Rozmawia z liderami i idzie na całość, mówiąc, że to on tu rządzi. Lud jest wzburzony, ale Paul się nie boi. Wybiera konkretną osobę z tłumu, czym dowodzi swoich profetycznych zdolności. Tłum się kłania, Stilgar zadaje mu pytanie, a Paul obiecuje zielony raj Fremenom. Finalnie tłumaczy, kim jest i przy zakładaniu pierścienia obwołuje się Lisanem Al-Gaibem. Naprawdę imponująca scena, możliwe, że nawet najlepsza w filmie. Zwróciła moją szczególną uwagę, bo jest bardzo dziwna konstrukcyjnie i łamie ogólnie przyjęte standardy, z których Diuna korzysta. Dobre sceny często polegają na strukturze trójaktowej. Ja taki przykład omawiałem już na kanale i był to skok ze spadochronem z Kingsmanów. No a tutaj zrobiono coś zupełnie innego, co chyba nawet nie ma nazwy. W scenach napięcie z reguły najpierw wzrasta, później trochę opada, ale zaraz wzrasta do jeszcze wyższego poziomu. Denis Villeneuve w tej scenie najpierw ruszył z kopyta, a później odpalił silnik rakietowy. Napięcie najpierw szybko wzrasta przez rozmowę z liderami, a kolejna część eskaluje do maksimum. Ten moment to jest sytuacja największego zagrożenia dla Paula. Później zdobywa coraz większą kontrolę nad sytuacją, całe to napięcie powoli spada, a potem szybuje w dół. Wrogość wobec Paula zostaje przekuta w wiarę w Lisana Al-Gaiba. To jest zupełnie niespotykane podejście zarówno pod kątem prowadzenia sceny, jak i podejmowania decyzji przez postacie. Jessica na początku mówi, aby jej syn zwolnił. Jako Bene Gesserit stosuje powolne, metodyczne działanie, więc ma obawy, że podburzanie Paula doprowadzi do klęski. No ale jako zbawca musi się wykazać w tej sytuacji. Ja tu sparafrazuję komentarze Essira Unlimited i Theology 101, bo oni bardzo dobrze uchwycili sedno sprawy. Wyobraźcie sobie, że jesteście świetnym wojownikiem z południa, może nawet najlepszym w Siczy. Słyszeliście historię o Muad'Dibie, pogłoski, że może on być Lisanem Al-Gaibem. Co więcej, walczy u boku Fremenów i toczy skuteczną walkę z najeźdźcami. Potem te plotki zyskują na sile. Wielebna matka przybyła, by mówić o zielonym raju. Marzycie o tym i macie nadzieję, że to jest prawda. Zastanawiacie się, czy to na pewno możliwe? Wtedy wszyscy zostają wezwani na wojnę, ponieważ Muad'Dib, Mahdi spoza waszego świata, wypił wodę życia i przeżył. Nareszcie widzicie go na miejscu i w pierwszych kilku zdaniach krzyczy, że nie ma tutaj nikogo, kto sprostałby mu w pojedynku.
Robi to otoczony przez największych wojowników w znanym wszechświecie. Nawet jeżeli ktoś chciał tam wystąpić i stawić mu czoła, to bardzo szybko stracił chęć, gdy Paul zaczyna przemawiać o babci kogoś, kto wydawał się chętny do boju. W tych warunkach nikt nie odważyłby się być ostateczną próbą Mesjasza. To jest absolutnie genialna zagrywka ze strony Paula, którą mógł wykonać jako jedyny człowiek we wszechświecie. Co więcej, ta scena zawiera bardzo interesujące detale. Fragment w środku otwiera kontrast. Kiedy Chani mówi do Stilgara, to jeden z liderów natychmiast ją ucisza i woła straż. Z kolei kiedy idzie Paul, to zwraca się do niego Madi Madi i kulturalnie mówi, co ma zrobić, jeśli chce przemówić. Paul najpierw odpowiada po angielsku, a później przemawia po fremeńsku. Kiedy pierwszy raz oglądałem film, to zastanawiałem się, z czego wynika to skakanie między językami. W przypadku Stilgara i Chani prawdopodobnie zostało to zrobione dla wygody oglądających, ale w przypadku Paula ma to więcej sensu i zostało to bardzo dokładnie rozplanowane. Odpowiada liderowi po fremeńsku połączeniem groźby, pytania i obelgi, aby zwrócić uwagę tłumu. Stilgar próbuje załagodzić sytuację po angielsku. Paul najpierw odpowiada mu w tym samym języku, ale zwracając się do tłumu znów przechodzi na fremeński. Kiedy pokazuje sygnet Atrydów, to robi to i mówi po angielsku, aby zaskarbić sobie serce oraz lojalność Gurneya. Przypomina to też o tym, że mówi przede wszystkim w innym języku, a do fremeńskiego wraca, gdy przemawia do tłumu i obwołuje się głosem spoza świata. Cofnijmy się jeszcze do jednej linii dialogowej. Paul krzyczy do lidera, że ten w koszmarach oddaje wilgoć zmarłym i przynosi to radość jego sercu. To zdanie jest przepełnione podtekstem i mało kto zwraca na nie uwagę, a w pełni na to zasługuje. Znów sparafrazuję dwóch użytkowników. Na Arrakis nie można płakać, bo jest to marnowanie wody. Na początku filmu pojawia się fragment ze Stilgarem i Jessicą, gdzie ta urania łzę, a ten ją ściera i zlizuje. Lider śnie o żałobie i opłakiwaniu zmarłych, bo w rzeczywistości nie może tego robić, choćby chciał. Fremenów przecież uczono całe życie, żeby nie marnowali wody. Zatem sen o płakaniu za zmarłymi z jednej strony go raduje, ale zarazem jest to dla niego niewyobrażalny koszmar, bo marnuje w nim wodę. Co więcej, Paul wyciąga tą wstydliwą kwestię publicznie. Jest to upokarzające dla tego lidera, a jednocześnie się do tego przyznaje. Jeżeli to nie jest szczyt charyzmy, to nie wiem, co nim jest. Na koniec zostawię jeszcze ciekawostkę. Sam B43 zauważa, że ta scena jest bardzo symboliczna. Kiedy okrąg zostaje otoczony przez Fremenów ze swoimi nożami, to przypomina czerwa pustynnego, a Paul stoi pośrodku jego paszczy. Na dzisiaj to by było na tyle w temacie Duny. Jak zwykle zachęcam do wspierania kanału przez Suppi, link jest w opisie. Dziękuję za uwagę, ja nazywam się Jakub Lipowski i życzę udanego dnia.